Hej, czołem. Dzisiaj kilka słów na temat tego, co się dzieje w Izraelu, w strefie Gazy, na temat tej wojny, na temat tych morderstw i makabrycznych rzeczy, na temat zbrodni wojennych, na temat tego, co się tam odpierdziela, bo to, o czym mogliśmy przeczytać w New York Timesie, ale oczywiście nasze media też to powtórzyły, no to jest coś niesamowitego, bo przychodzą wspomnienia z lekcji historii. To, co się tam dzieje, to, co odpierniczają Izraelczycy, no to przypominają się zbrodnie największych morderców w historii. Mówię tutaj o strzelaniu w głowę, o masowych grobach. Niesamowite, prawda? Dzisiaj wam powiem, co konkretnie się działo. Oni strzelają do ratowników medycznych, do strażaków w oznaczonych wozach, które jadą na bombie, żeby pomóc w wypadku samochodowym. Oni takie rzeczy robią. I teraz Polska, nasz premier i prezydent na jeden dzień postanowili zawiesić postanowienia Międzynarodowego Trybunału Karnego, żeby pan Netanjahu mógł jaśnie przyjechać na obchody rocznicy wyzwolenia obozu w Auschwitz. I obchodzimy takie rocznice po to, żeby upamiętnić to, po to, żeby takie rzeczy się nie działy. A oni sami to robią. Fakt, że Netanjahu w końcu do nas nie przyjechał, bo byłby skandal, nie? Z tym, że zawiesiliśmy sobie na jeden dzień nie będziemy uznawać postanowień Międzynarodowego Trybunału Karnego i tak jeden dzień to ten nakaz aresztowania to dla Polaków będzie nieważny. Zamkniemy oczy, udamy, że jego tam nie ma, że nie przyjechał do nas. Nie widzieliśmy. No taki jest poziom. Tolerujemy. Premier Polski i prezydent chcieli to zrobić. Oni to zrobili. Oni tolerują, żeby taki zbrodniarz, którego zbrodnie można porównywać do najcięższych zbrodni w historii ludzkości. I do tego dochodzi. Putin i to, co robi Rosja, to jest mały Miki przy Izraelu. Rosja i Putin to jest taki milusi kotek w porównaniu do tego, co robi Izrael. I żołnierze Izraela strzelają do nastolatków, którzy rzucają kamieniami w samochody, twierdząc, że to terroryści. Zresztą zaraz to powiemy, bo to jest naprawdę niesamowity temat. To jest tak bulwersujący temat, a opinia publiczna, światowa opinia publiczna, mam wrażenie, że podchodzi do tego, no, Tylko z oburzeniem. Tak, oburzyłem się, dobrze, możemy przejść dalej do porządku dziennego, możemy realizować dalej naszą wspaniałą politykę. Super, gratuluję. Na Rosję cła? A na Izrael? No dobra, to się oburzymy, bo tam w sumie to wykopali masowy grób, pozabijali ludzi, zakopali ich. No takie, trochę takie podobne do tego, co się działo w historii. Ale no dobra, potępiliśmy, idziemy dalej. Fajnie, nie? Dobra, zanim przejdziemy do tematu, do szczegółów, dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, subskrypcję, udostępnijcie materiał. No, jeszcze przypomnę o książce, która zostanie niedługo wydana. W tej chwili w przedsprzedaży dostajecie gratis do książki jeszcze kurs online'owy, także tylko w przedsprzedaży jest kurs, później jak książka wyjdzie, no to już niestety nie będzie, a link do zakupu macie w opisie pod tym filmem. Więc sobie lecimy z tematem. Jeżeli chodzi o całą sytuację, no to oczywiście ona trwa już latami, nie? Ale to, co się aktualnie dzieje, no to było sprowokowane oczywiście przez Hamas, który zaatakował Izrael 7 października 2023, czyli półtora roku już tam się tak nieźle tłuką. Było takie czasowe zawieszenie broni, kilku zakładników oddali, no ale znowu się zaczęło, znowu jest wesoło i znowu, no nie jest wesoło, ale znowu zaczęły się no, zbrodnie wojenne, tak? I trzeba przyznać jedno, że zarówno jedna strona, jak i druga strona ma na swoim koncie oczywiście wiele makabrycznych zbrodni wojennych. Bo zarówno jedna, jak i druga strona od najmłodszych lat indoktrynują swoje dzieci nienawiścią do tej drugiej strony. I to trzeba przyznać. Oni są wychowywani w duchu nienawiści. Że tak od najmłodszych lat jest indoktrynacja, że tam jest twój wróg i nie to, że masz go nie lubić, ty masz go zabić. I tak postępują. Także dlaczego w ogóle Izrael chce zniszczyć Palestynę? Bo w tej chwili dochodzi tak naprawdę do eksterminacji Palestyńczyków. Dlaczego oni to robią? No to jest proste. Ponieważ Hamas i Palestyna przy najbliższej sposobności, przy najbliższej możliwości zrobiliby z Izraelem to samo. To samo. Jakby mieli tylko możliwość, sposobność, no to również by chcieli zniszczyć, zrównać z ziemią cały Izrael i eksterminować Żydów.
To by chcieli zrobić. No dlatego Izrael robi to samo. No tylko że tutaj no troszkę, nie wiem, czy powinniśmy na równi traktować jednych i drugich zwyrodnialców, ponieważ no tutaj Izrael to chyba jest jakieś takie państwo tak zwane cywilizowane. Czy cywilizowane państwo powinno odpowiadać w ten sposób na ataki terrorystyczne? No, nie wydaje mi się. No już powoli to państwo to jest chyba terrorystyczne państwo. Tak powinniśmy uznać. Zresztą pan Benjamin Netanjahu jest wydany nakaz aresztowania przez Międzynarodowy Trybunał Karny. Międzynarodowego Trybunału Karnego oczywiście Stany Zjednoczone nie uznają i Donald Trump oczywiście mówi, o tam na Ukrainie to niedobrze, że ci żołnierze giną, bo to nie, bo to za dużo, bo szkoda tych żołnierzy. Ale tu, jak giną bezbronni ratownicy medyczni, strażacy, osoby, które niosą pomoc, osoby z Organizacji Narodów Zjednoczonych, to Trump nie widzi. Takie ma troszkę klapka, no tam, o, Rosja, dobra, Putin, okej. Nie? A co powinna w tej chwili zrobić Polska? Polska oczywiście powinna zachować neutralność. Nie to, że zapraszamy to tutaj sobie przedstawicieli Izraela. Nie. Oczywiście dyplomacja jak najbardziej, ale powinniśmy zachować neutralność. Potępiać zarówno jedną stronę konfliktu, jak i drugą stronę konfliktu, ale utrzymywać również stosunki dyplomatyczne z innymi państwami, takimi jak Liban, Iran. A czemu nie? Skoro utrzymujemy kontakt z terrorystami z Izraela, to powinniśmy mieć dobre stosunki również z innymi, tak zwanymi potencjalnymi terrorystami, nie? Tak mi się wydaje. No i oczywiście trzeba być asertywnym w stosunku do Izraela, bo na razie Izrael nas traktuje z buta. A my tolerujemy jakieś palenie świeczek w Sejmie. Na szczęście jest Grzegorz Braun. <laughs> Także jeden tutaj sprawiedliwy, który wie, jak postąpić i który potrafi zrobić piękną szopkę w cyrku. Tak to wygląda. No i tak, jeżeli chodzi o Międzynarodowy Trybunał Karny, to powinniśmy albo respektować, albo się wypisać, wymiksować z tego Międzynarodowego Trybunału Karnego, a nie teraz nie wiemy, co zrobić, o nie wiemy. Dobra, na jeden dzień sobie zawiesimy. I zobaczcie, jakie tu jest też podobieństwo, jeżeli chodzi o konflikt w Izraelu z konfliktem u naszego wschodniego sąsiada. Zwróćcie uwagę, ja już tu wspomniałem na ten temat, nie? Że Trump inaczej traktuje oczywiście Rosję, a inaczej Izrael. Ale zobaczcie, co się działo. Również te bojówki ukraińskie zaatakowały ludność rosyjskojęzyczną w tej Ługańskiej i Donieckiej Republice Ludowej. No i odpowiedź Rosji była oczywiście niewspółmierna. Rosja najechała państwo.
Tak? A tutaj Hamas oczywiście zaatakował Izrael, ale tutaj też odpowiedź była niewspółmierna. Odpowiedzią jest eksterminacja i zrównanie z ziemią strefy Gazy. Eksterminacja Palestyńczyków. Bo Izrael nie rozróżnia Hamasowców i Palestyńczyków. Dla nich wszyscy Palestyńczycy są terrorystami. Nawet noworodki, nawet dzieci, nawet nastolatki rzucające kamieniem w samochody. Izrael nie rozróżnia. Dla nich nie ma czegoś takiego jak Hamas i Palestyna. Hamas to Palestyna. Każdy Palestyńczyk jest Hamasowcem. Każdy Palestyńczyk jest terrorystą, którego trzeba zgładzić. No tak oni myślą i tak realizują to wszystko. A opinia publiczna patrzy i nikt nic nie reaguje. Na Rosję sankcje, Izrael G. Izrael jest okej. A na Rosję nakładamy sankcje. Gdzie Putin to jest milusim kotkiem. Zbrodnie Putina, rosyjskie zbrodnie w państwie U, to jest nic w porównaniu z tym, co robi Izrael w strefie Gazy. No i na zachodnim brzegu też. Czy tak zwane cywilizowane państwo, czy tak zwane cywilizowane państwo, jakim jest Izrael, powinno tak postępować? Jak zwykli bandyci, mordercy i terroryści? No chyba nie, chyba czegoś powinniśmy wymagać od państwa takiego normalnego, tak? No ale chyba jednak nie. Terror za terror, zbrodnia za zbrodnię. 100 tysięcy śmierci za jedną śmierć. A co tam? No pięknie. Znęcanie się nad ludźmi, to co tam się dzieje, to jest po prostu bestialstwo. To jest żydowskie bestialstwo. Znęcają się nad ludźmi. Tam ludzie umierają z głodu, nie mają co jeść, nie mają co pić. To nie jest wojna, to jest eksterminacja. Żydzi to zwyrodnialcy. Trzeba sobie jasno to powiedzieć. Oczywiście Palestyńczycy, Hamasowcy też. No ale ktoś tu powinien być cywilizowanym państwem, tak? No to jest cywilizowane państwo, czy nie? Dlaczego mamy teraz potępiać Rosję, która popełnia mniejsze zbrodnie? I teraz tak, nawet jeżeli wyobraźcie sobie jakiś tam Palestyńczyk mieszkający w strefie Gazy nie pała jakąś przesadną nienawiścią do Izraela, to w momencie, kiedy jest nalot, kiedy lecą rakiety, kiedy jego rodzina jest zamordowana, on traci wszystko, dom, rodzinę, dzieci, no to co się z takim człowiekiem dzieje? To nawet jeżeli on wcześniej nie pałał przesadną nienawiścią, to teraz będzie po prostu ekstremistą, stanie się ekstremistą. Izrael sam produkuje ekstremistów, sam produkuje terrorystów. Nawet jeżeli ktoś nie był terrorystą, a doznał takiego czegoś, no to co mu zostaje? On teraz może zrobić wszystko. Chętnie się odegra. Chętnie podejmie się różnych ataków. Bo już stracił wszystko, na niczym mu nie zależy. Ta wojna chyba nie dobiegnie końca nigdy. A w strefie Gazy jest oczywiście katastrofa humanitarna. A jak ten humanitaryzm wygląda w wykonaniu Izraela? No to sobie zacytujmy może wiadomości wp.pl. Zabili i zakopali ratowników. Izrael potwierdza po ujawnieniu nagrania. Dopiero po ujawnieniu nagrania, bo oni chcieli oczywiście to wszystko zatuszować. Nie było tego. Zakopali my i nie ma. A jednak wyciekło. Izraelska armia przyznała się do błędu, który kosztował życie 15 ratowników, sanitariuszy i pracowników organizacji pomocowych, bezbronnych, nie mieli broni. Podała w niedzielę stacja BBC. Żołnierze ostrzelali konwój karetek w strefie Gazy. New York Times ujawnił szokujące nagranie z telefonu zabitego ratownika. Zaraz sobie też zacytujemy New York Times i dam wam link do źródeł. W tym źródle z New York Timesa jest ten film, można sobie obejrzeć, jak to wyglądało. No to jest po prostu niesamowite. Wyobrażacie sobie? Jadą karetki, straż pożarna, wszyscy na bombach, bo do wypadku, ratownicy wychodzą, oczywiście w swoich uniformach, odblaskowe wszystko, na czerwono. Nie mieli kamizelek kuloodpornych, nie mieli mundurów wojskowych, nieśli pomoc. A izraelscy żołnierze ich zamordowali. No i takie mamy oburzenie, światowe oburzenie, luzik, nic się nie stało. Taki incydencik. Co to tam? Początkowo strona izraelska twierdziła, że pojazdy zbliżały się w ciemności, bez świateł, co uznano za zagrożenie, dlatego żołnierze otworzyli ogień. Jednak nagranie opublikowane przez New York Times wyraźnie temu przeczy. Na filmie nie słychać też, by żołnierze izraelscy uprzedzali w jakikolwiek sposób, że będą strzelać do medyków. Takich incydentów w wykonaniu Izraela jest bardzo dużo. Cały czas się o tym słyszy. Jak wjechali do Libanu, to takie incydenty były na przykład jak wjechanie czołgiem do bazy ONZ. Nikt ich za to nie rozlicza. Oni są niebezpieczni dla całego świata. Nagranie wideo odkryte na telefonie komórkowym ratownika medycznego, którego pod koniec marca znaleziono wraz z 14 innymi pracownikami pomocy humanitarnej w masowym grobie w strefie Gazy, pokazuje, że karetki pogotowia i wóz strażacki, którymi podróżowali, były wyraźnie oznaczone i miały wyłączone światła, gdy izraelscy żołnierze ostrzelali je serią karabinów, pisze New York Times, ujawniając szokujące nagranie. Także jeszcze tutaj kawałek z New York Timesa, fragment.
A tak jak powiedziałem, całość macie w opisie pod filmem. NewYorkTimes.com. Izrael nie odpowiedział na prośbę o komentarz do nagrania wideo przed pierwszą publikacją tego artykułu, ale w sobotę wydał oświadczenie dla The Times, w którym stwierdził, że odcinek jest wnikliwie badany, znaczy film, no tłumaczenie. Film jest wnikliwie badany. Czyli jak sprawa się rypła, to się przyznamy, jak się nie rypła, to możemy popełniać różne zbrodnie przeciwko ludzkości. Netanjahu będzie stał na równi z innymi historycznymi, największymi zbrodniarzami. Już stoi, w mojej ocenie. <laughs> Niesamowite, nie? Wszystkie roszczenia, w tym dokumentacja krążąca na temat incydentu, zostaną dokładnie i wnikliwie zbadane. No był taki pan w historii, który różne incydenty popełniał. Na przykład w Auschwitz, nie? No takie tam incydenty odchodziły. Coś się paliło, coś się gazowało. To takie incydenty tylko były, nie? Zostaną dokładnie, wnikliwie zbadane, aby zrozumieć sekwencję zdarzeń i sposób radzenia sobie z sytuacją, głosi oświadczenie. Co tu zrozumieć? Tam nie ma czego bronić. Obejrzyjcie sobie ten film. Tam nie ma czego bronić. Tam jest normalnie napaść, bandyterka, terroryzm w najpiękniejszym izraelskim wydaniu. The Times uzyskał dostęp do nagrania wideo od wysokiego rangą dyplomaty ONZ, który poprosił o zachowanie anonimowości, aby móc udostępnić poufne informacje. Konwój zatrzymuje się, gdy napotyka pojazd, który zjechał na pobocze drogi. Jedna karetka została wcześniej wysłana, aby pomóc rannym cywilom i została zaatakowana. Nowe pojazdy ratownicze zjeżdżają na pobocze drogi. Ratownicy, z których co najmniej dwóch jest ubranych w uniformy ratowników, wysiadają z wozu strażackiego i karetki oznaczonej symbolem czerwonego półksiężyca. To są wszystkie międzynarodowe konwencje zostały złamane. Symbol czerwonego półksiężyca. I zbliżają się do karetki, która wykoleiła się na bok. Następnie słychać odgłosy intensywnej strzelaniny. Na nagraniu widać i słychać serię strzałów trafiających w konwój. Kamera się trzęsie, obraz robi się ciemny, ale dźwięk trwa 5 minut, a odgłosy strzelaniny nie ustają. Jakiś mężczyzna mówi po arabsku, że są tutaj Izraelczycy. Rzeczniczka palestyńskiego Czerwonego Półksiężyca Nebal Farsak powiedziała w wywiadzie z miasta Ramallah na zachodnim brzegu, że ratownik medyczny, który nakręcił film, został później znaleziony z kulą w głowie w masowym grobie.
Jego nazwisko nie zostało jeszcze ujawnione, ponieważ ma krewnych mieszkających w strefie Gazy, zaniepokojonych izraelskim odwetem, powiedział dyplomata ONZ. Czyli oni się obawiają, że skoro to wyszło na jaw, to jeszcze rodzina tego, który już nie żyje, ale nakręcił to, jest w niebezpieczeństwie. Oni się odwet za to, że to zostało ujawnione. Oni w ogóle nie widzą problemu w tym, że to zrobili. Izrael widzi problem w tym, że to zostało ujawnione. I być może będzie chciał wykonać odwet na rodzinie gościa, który już nie żyje, a miał ratować innych ludzi, na rodzinie ratownika. Egzekucja poprzez strzał w głowę. Oni ich tam dobijali. A mówili, <laughs> nie, poczekaj, jak to było? Takie ręka, noga, mózg na ścianie, tak się bawią muzułmanie. A to widocznie nie tylko muzułmanie, tylko również Izraelczycy tak się bawią. Obszar, w którym zatrzymuje się konwój na nagraniu, został uchwycony na zdjęciu satelitarnym kilka godzin później i przeanalizowany przez The Times. W tym momencie 5 karetek i wóz strażacki zostały zdjęte z drogi i zgrupowane razem. Dwa dni później nowe zdjęcie satelitarne tego obszaru pokazało, że pojazdy zostały najwyraźniej zakopane. Obok rozkopanej ziemi stoją 3 izraelskie buldożery wojskowe i koparka. Ponadto buldożery wzniosły bariery ziemne na drodze w obu kierunkach od masowego grobu. Czyli oni z premedytacją po prostu zniszczyli pojazdy, zniszczyli dowody, zakopali, ciała też zbezcześcili i zakopali. No, tylko że no, jednak na satelity to wszystko nagrały. Potraktowali tych ludzi jak zwierzęta. Dylan Winder, przedstawiciel Międzynarodowej Federacji Stowarzyszeń Czerwonego Krzyża i Czerwonego Półksiężyca przy ONZ, nazwał ten incydent skandalem i stwierdził, że jest to najkrwawszy atak na pracowników Czerwonego Krzyża i Czerwonego Półksiężyca na świecie od 2017 roku. No ale mamy też oczywiście strzelanie do dzieci. Tutaj krótko. Wiadomości wp.pl. Żeby nie było, że ja sobie wymyślam, że tacy zwyrodnialcy są na świecie. Nadal. A miało ich nie być. No. A mówili, że to Putin taki niedobry. A Putin to milusi kotek przy tym wszystkim. Nastolatkowie rzucali kamieniami na autostradę, Izrael ich zastrzelił. Taki tytuł w wirtualnej Polsce. Na zachodnim brzegu Jordanu doszło do tragicznego incydentu, w którym izraelscy żołnierze zastrzelili 14-letniego Palestyńczyka z amerykańskim obywatelstwem. Coś im nie pykło, czyli Amerykanina zastrzelili. Jak do tego podejdzie Donald Trump?
Izraelska armia w swoim komunikacie poinformowała, że żołnierze zidentyfikowali 3 terrorystów. To jest komunikat izraelskiej armii, nie? Żołnierze zidentyfikowali 3 terrorystów, którzy rzucali kamieniami w stronę autostrady, narażając cywilów na niebezpieczeństwo. To jest nowy poziom. Izrael wchodzi na nowy poziom. Wiecie, dzieciak rzuca kamieniem, no to jaka odpowiedź? Zastrzelmy go! To jest niesamowite, prawda? I teraz pytanie, dlaczego w ogóle żołnierze izraelscy popełniają takie zbrodnie? Są takimi bandytami, mordercami? Nie wiem, jak to nazwać. Tu nie da się odpowiedniego słowa użyć na tego typu zachowanie. To, wiecie, tutaj się, to są, naprawdę, to się Wołyń przypomina. A dlaczego to robią? Bo mogą. Bo nikt ich nie rozlicza. Bo wymagają od nich tego. Bo są od najmłodszych lat indoktrynowani, że to są wasi śmiertelni wrogowie. I jedyna dla nich opcja kontaktu z wami to kulka w łeb. I tylko takich można traktować. Tu nie ma innej opcji. Ale przypominam, że w drugą stronę jest to samo. To nie tylko Izrael jest bestialski, tylko Izrael jest teoretycznie cywilizowanym państwem. Ale tylko, jak widać, teoretycznie. Także dajcie na koniec kciuk w górę, napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie, jak wy do tego podchodzicie. Udostępnijcie materiał. Kto nie subskrybuje, to zapraszam do subskrypcji. A jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia. Wszystkim wspierającym, oglądającym i nie przewijającym reklam serdecznie dziękuję. Na dzień dzisiejszy wszystko. Dzięki. Cześć i czołem.